Planuję iść na Uniwersytet Jagielloński i zawsze chciałem zostać woźnym w szkole. Bo jest takie powiedzenie, ucz się, ucz, bo nauka to potęgi klucz. A kto nosi klucze? Woźny.
Może coś z logistyką związanego. Medycyna zbyt ambitna dla nas, jak najbardziej.
Logistyka, medycyna, coś takiego. Wszystko po trochu mnie interesuje.
Trochę jeszcze informatyki.
I informatyka też.
Tak. Pozdrawiamy naszego profesora od informatyki.
Tak. Magistra.
Pana Iskierkę pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Ja się wybieram na AWF lub na WAT, czyli Wojskowa Akademia Techniczna.
Ja to jeszcze muszę się zastanowić nad swoimi planami, bo jeszcze nie mam sprecyzowanych.
Pójdziemy we trójkę, o.
Na prawo i na medycynę, tak. To są kierunki przyszłościowe, które dają perspektywy, tak. Dobra praca, dobre pieniądze.
Polityka jeszcze, jak widać, ja tutaj z PSL-u przyszedłem, reprezentuję.
Do kamery, proszę bardzo. Będziemy na Facebooku, nazbieramy dużo lajków, za to bardzo nam się podoba.
Klikajcie Dla nas. Trzecia D.
Chciałabym się wybrać na geografię.
Olga, wypowiedz się.
Na Uniwersytet Łódzki. No i mam nadzieję, że dobrze napiszę maturę, geografię rozszerzoną i że po prostu dostanę się, tak?
Planuję właśnie zdawać rozszerzoną biologię. I jak dobrze pójdzie, pójdę do Łodzi albo do Białegostoku właśnie na studia. Planuję coś właśnie z medycyną, więc zobaczy się tak naprawdę, co wyjdzie, ale właśnie najważniejsze, żeby dobrze zdać maturę.
Później do Rawy Mazowieckiej wracacie?
Bardzo chciałabym, ale tak szczerze powiedziawszy, u nas w Rawie zbytnio nie ma perspektyw i naprawdę chciałam wrócić do miasta rodzinnego, ale po prostu nie wiem, czy dalej znajdę tutaj pracę i wiąże się to głównie to z tym, tak? Bo chęci na pewno są, a po prostu czy później, że tak powiem, znajdę tutaj jakieś stanowisko pracy i właściwie chodzi o to, tak głównie.
Tak myślę o pracy. No a później to się zobaczy. Może jakieś coś na zaoczne, jakieś studia. No, na razie jeszcze takich planów przyszłościowych jeszcze nie mam.
Planuję rozpocząć karierę zawodową i jednocześnie studia zaoczne.
Jakie studia?
No na pewno związane z zawodem, jaki uzyskam po technikum, czyli coś z logistyką, tak? Transport, spedycja.
Najpierw, żeby dobrze zdać tą maturę, trzeba się przyłożyć, a później w takich planach pojawia się może Łódź, jakaś coś kierunek techniczny na Politechnice.
Coś konstruktywnego.
Ja Łódź i chyba Uniwersytet Łódzki, tak już sobie upatrzyłam, no i ja idę raczej w kierunki humanistyczne.
Z założenia bardzo chciałbym wrócić do Rawy. Chciałbym, nie ukrywam, że bardzo bym chciał i będę się tego planu trzymał.
Ja planuję wyjechać za granicę, tak na roczek, popracować, zobaczymy co dalej. Może jakieś studia później. Na początku rozeznać się na rynku też trochę, bo jednak ciężko jest znaleźć teraz pracę, powiedzmy sobie szczerze, bo bezrobocie jednak duże, a pracy dalej mało.
Mamy plan zdać maturę i żyć chwilą, tak? Na razie chcemy się dobrze bawić na studniówce, a później zobaczymy, co będzie po maturze.
Dokładnie. Ja planuję w wakacje zarobić jakieś większe pieniądze, a potem dopiero będę myślała coś, czy iść na studia, czy jednak może w innym kierunku, jeszcze naprawdę nie mam pojęcia. Ale jeżeli studia, to Warszawa.
A tutaj koleżanka, studia, praca, w którym kierunku?
Studia, tak. Tego jeszcze nie wiem. Jestem nieokreślona, zobaczymy, co będzie po maturze.
No, kochani maturzyści, to przede wszystkim życzę wam na dzisiaj wspaniałej zabawy, a na przyszłość jak najlepszych wyników na maturze, ukończenia szkoły, spełnienia swoich planów, dostania się na wymarzoną uczelnię lub podjęcia tej pracy wyśnionej, no i jakichś sukcesów w życiu.